Cześć, tu Marta Zapała z ekipy Dziedzictwa Imperium. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o jednym z rodów. Tym razem z ułańską fantazją, czyli Umajarzy. Za monarchię! W żyłach Umajarów, ich szlachty i arystokracji płynie elfia krew, która daje im niezwykłe wśród ludzi przymioty ciała i umysłu oraz dar długiego życia. Mimo to, a może właśnie dzięki temu, Umajarzy znani są jako ludzie pasji i wielkich idei. Najważniejszą z tych ostatnich było odzyskanie przez ich lud statusu rodu po wiekach poddaństwa wobec innych nacji. Umajarzy zostali na nowo podniesieni do rangi rodu przez Etana Laine za zasługi dla budowy jego imperium. Wcześniej ci ludzie z domieszką elfickiej krwi kryli się w cieniach, służąc jako szpiedzy i zabójcy na usługach możnych oraz walcząc w armiach obcych krain jako najlepsza lekka kawaleria świata ludzi. Dziś odzyskali wolność i z dumą noszą oznaki swojego nieludzkiego dziedzictwa, co nie przysparza im wielu przyjaciół. Swoją krainą dostali przy granicy z Einand, mroźnym królestwem lodowych elfów. Władcą Umajarów jest ponury książę Tadeaseal Lomonetaela, ale większość z nich za swoją przywódczynię uznaje skrzydlatą dziewicę Mirael Somonetaela. Oddanie Etanowi Laine i jego imperium pozwoliły Umajarom spełnić wielkie marzenie. Dziś na północy budują swoje nowe państwo. Nie jest to łatwe, bo półelfy niczego nie kochają tak jak wolności i niezależności. To niespokojne duchy kochające życie w ruchu na grzbiecie rumaka. Mówi się też, że gdzie dwóch Umajarów, tam trzy polityczne partie. Wobec tego wspólna wizja nowego ustroju rodzi się w bólach na niekończących się szlacheckich sejmikach. Prawie wszyscy Umajarzy przenieśli się na północ, rzadko można ich zobaczyć na południu. Tam służą innym rodom, zwykle jako ludzie cienia, szpiedzy i skrytobójcy. Można się na nich natknąć na ziemiach Ligi i z rzadka w księstwach Trentonitów. Nie mają za to wstępu do Unii Osydentu, gdzie zni- są znienawidzonymi wrogami publicznymi. Ponoć to półelf zamordował diuka Nikolasa, założyciela państwa. Wielu rodaków skrytobójcy przypłaciło życiem jego śmiałość, a elfia krew jest jedynym dowodem na winę, jakiego potrzebują miejscowi. Jeśli chcesz rozważyć, gdzie leżą granice wolności i ukształtować nowe państwo, albo jeśli chcesz zostać skrytobójcą, to jest ród dla ciebie.